Witajcie, z tej strony Piotr Adaszkiewicz. W dzisiejszym filmie dowiesz się, w jaki sposób możesz wycieniować włosy delikatne. Ok, startujemy. Teraz spójrzcie na całą strukturę włosów. One są bardzo transparentne i cieniowanie włosów mniej więcej w tym momencie może spowodować nadmiar ich puszystości. Może spowodować, że one zaczną się odwijać. Tego efektu, rozmawiając z modelką, nie chcemy. Nie chcemy tworzyć efektu włosów falowanych. Zależy nam na tym, żeby ta linia była prosta. Natomiast chcemy skupić się, żeby jednak ta budowa głowy była zdecydowanie bardziej rozbudowana. Błędnym myśleniem jest to, że jeżeli weźmiemy sekcję, bądź separację i wycieniujemy ją pod danym kątem, na przykład w ten sposób, spowodujemy, że tutaj ta strefa potyliczna nam się bardziej rozbuduje. Nieprawda, ponieważ włos cieniowany stworzy największą objętość w momencie, gdzie on spadnie. Teraz spójrzcie. Jeżeli byśmy je wycieniowali do tego momentu, największa objętość stworzy się na tym segmencie. Nam zależy na tym, żeby móc tutaj w strefie korony głowy stworzyć ładnie rozbudowaną objętość. Mam fajną alternatywę, która myślę, że Ci się spodoba. Jest bardzo łatwa i prosta w wykonaniu codziennej pracy. Teraz spójrzmy. Standardowo wydzielamy sobie sekcję przez środek. Możesz ją wykonywać jak i na włosach suchych, jak i na włosach mokrych. Decyzja należy do Ciebie tak naprawdę. Zależy to też od włosów. Mamy tutaj włosy wygładzone, one są wyprostowane, dlatego zdecydowaliśmy się na ścięcie na włosach suchych. I teraz będziemy tworzyli cały kształt poniżej korony głowy, czyli mniej więcej poniżej tego fragmentu. Dlatego, że chcemy, żeby ta długość była mniej więcej równomierna, taka sama, co nasza linia podstawy. Dzięki czemu optycznie będziemy widzieli, że mamy idealnie równą długość. Natomiast tutaj poniżej stworzymy kształt, który będzie zdecydowanie krótszy i będzie wypychał nam tą część, która spada. Dzięki czemu uzyskamy następujący efekt. Linia będzie idealnie równa, ale wybicie jest zdecydowanie mocniejsze.
Ok, wybieramy sekcję. Jednym pociągnięciem grzebienia, żeby zmniejszyć granicę błędu nierówności. Teraz ważne jest to, żeby nie wybierać tej sekcji zbyt grubej. Żeby tutaj, w tym miejscu, jednak coś mogło nam opaść. Żeby nie zrobić tego zbyt wysoko. To jest bardzo indywidualne, więc musicie po prostu obserwować włos. Ok, wydzieliliśmy sekcję. I teraz będę wykonywał następujący proces cieniowania. Będziemy wyciągać pasmo wprost proporcjonalnie do kształtu głowy, dzięki czemu uzyskamy najmocniejszą redukcję objętości w strefie tyłu. Dzięki czemu ta lekkość po wysunięciu tych elementów będzie bardzo fajnie rozbudowana. Zresztą zobaczycie za chwilkę efekt. Wziąłem pierwszą sekcję, separację. Spójrzcie, w jaki sposób wyczesuję pasmo. Ono idzie od samego początku. Grzebień prowadzę do samego końca. Pamiętajcie, że linia naszej długości musi wypaść, żebyśmy jej w żaden sposób nie naruszyli. I dopiero proces cieniowania następuje mniej więcej w tym momencie. Każde kolejne pasmo będę przyciągał do mojego pierwszego wyznaczonego pasma, które stworzyłem właśnie przed chwilą, żeby uzyskać efekt wyciągnięcia objętości do boków. Drugą sekcję, separację, którą wyciągnąłem, przeciągamy do naszej pierwszej, którą stworzyliśmy. Teraz dokładnie do pasma pamięci docinam. Zobaczcie miękkość strzyżenia. Nie tworzą się żadne odcięcia, wycięcia, tylko wszystko jest ze sobą ładnie połączone. Ale zarazem tutaj ten efekt jest trochę bardziej odchudzony. Ostatnia separacja. Przeciągamy znowu do naszego pierwszego pasma.
I od razu widać tą większą miękkość i lekkość. Dokładnie to samo wykonujemy z drugiej strony, czyli przeciągamy pasmo do naszego pierwszego strzyżonego. Ta alternatywa cieniowania bardzo fajnie sprawdza się właśnie we włosach blond. Dlaczego? Bo jeżeli mamy różnego rodzaju blondy, które na siebie przechodzą, średnio robić po prostu odcięcie bądź jakieś mocne cieniowanie, ponieważ kolor blond ładnie odbija światło. I teraz, jeżeli te elementy cieniowania będą zbyt krótkie, potencjał koloru nie będzie aż tak dobrze widoczny. Ale jeżeli chcemy stworzyć tą lekkość i zrobimy to poniżej korony głowy, automatycznie ta długość zostaje nam bez zmian, dzięki czemu odbicie koloru jest zdecydowanie ładniejsze, więc warto mieć to również na uwadze. I teraz spójrzmy. Wypuszczam już moje pasma korony głowy, które tworzą nam całą długość. Głowa wyżej. Okay. Mamy uzyskany trochę większy ruch, trochę większą miękkość strzyżenia, bez tworzenia żadnego odcięcia. Więc jest to fajna alternatywa w cieniowaniu włosów. Mam nadzieję, że ją wypróbujesz. Daj znać, jak Ci wyszło. Osobny element strzyżenia i nasza całkowita długość. Więc nie zawsze musimy tworzyć proces cieniowania widoczny. Są też procesy cieniowania ukryte. Myślę, że w kolejnych filmach pokażę Wam, w jaki sposób możecie zastosować to na strefie bocznej. Zapraszam do obserwowania. Dowiecie się, w jaki sposób w kolejnych filmach stworzyć fajny proces wycieniowanej grzywki z odwinięciem do tyłu. Zaobserwuj nasz kanał, naszą stronę, będziesz na bieżąco z wszystkimi filmami. Mam nadzieję, że wniosę większą wartość w Twoją pracę codzienną.
Somehow. Somehow.